O ty świnio, weź mnie wypuść, przecież to jest szyba. Wy też macie niebieskie takie pedalskie?
I co ja teraz mam za maskę?
To basa był.
LOL! Jesteś dinozaur.
Raptor.
Dobra, ja otwieram.
O! Ja otwieram.
Ja już otworzyłem.
Ja tu będę kampił.
O, policja.
Albo lepiej nie.
To co panowie, strzelamy się?
Ej, czemu nie mam kamizelki? Przecież wybrałem kamizelkę!
Ja też nie mam.
Też nie.
Pieprzone free. A ta misja, pamiętam, była trudna.
Biegnijcie.
Na ziemię! Na ziemię, nie bij ich!
Czemu ty bijesz kobiety?
Wii, parkour! Fiu. Ała! Jest jaka świnia, ała!
Patrzyłem fronta.
Strzelają we mnie!
Nie zabijcie cywilów.
Nie, nie, to, to Radek, ty biegniesz pierwszy.
A wiem, tylko mówię. <laughs> Dobra.
Ty biegniecie za wami, szaty zostają, no ładnie, ładnie.
O, hajs, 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 hajs.
O, mogę teraz broń ten zmienić, o.
No idziemy, idziemy, ty! Ale dostałem w... Ja pierdolę. Dobra, prawą stroną, prawą stroną.
Get down, beach.
Chować się za cywili. Jeb, cywila zabił, ty świnio.
A może on był strażokiem.
To co z tego, że był strażakiem?
To mógł nas ugasić.
Ale on go zabił.
I to już nigdy nic nie ugasi.
Kurde.
Ała, dostałem skądś.
No, zabiłem przypadek.
Idą, idą. Czemu my nie mamy granatów? Jakim jesteśmy w ogóle słabo zorganizowanym teamem?
No byle co robię.
Idę, Radek!
Ja strzelam do cywili.
Nie osłaniajcie mnie, ała.
Tego coś boli przed komputerem. Normalnie jak Adik.
Chwila.
Jak oni wszyscy kampią!
Mm, Call of Duty się odzywa.
Boże, co to Call of Duty? Weź tu, tu, szturm, patrz, jeb! Biodro, full biodro! Nie kamp!
Biodro z pistoletu.
Dobra, ty lecimy dalej.
Chyba chodźcie.
Pieprzyć hot dogi. Kurde, reload.
Czekajcie, to ze słotem się klepie.
Hmm?
To zostaw słod, chodź.
Ej, pomoc, pomocy.
Gdzie ty jesteś? Oła, dostałem.
To cię boli.
Może dostałem, no.
Ale ci to nie boli.
Skąd wiesz? Ty tam...
Helikopter.
O, helikopter.
Gdzie? O fuck.
Gdzie? Pod ziemią.
Spodziewałem się tego. O, kolos. Kle...
No, koleś jest, czekaj.
Klepać gościa. Ten to ma dopiero niewyjściowy ryj, nie?
Daj głos.
E, pomocy, pomocy.
Gdzie?
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś, kurwa? Tu.
W dupie.
Idę do niego.
Ej, dziwnie to wygląda.
Dlaczego?
Bo wygląda tak, jakbyś miał głowę między moimi nogami. Chodź tu. O, je, o, je, o.
Oj.
O.
Ja.
A ten papę.
Radek uciekł, on nie, no, nie chciał się z nami ojejować.
Dobra, teraz podpalić tego typa trzeba, nie?
No, no co? Aha, jeszcze. Tu jest, o.
Mam!
O, ma ktoś?
Mam gasolinę.
Dobra, to dawaj gasolina.
Co mam?
Masz gasolinę?
No bo to gasolina się nazywa.
Wiem.
No dawaj.
A, pali się.
E, Kto ty jesteś?
Aha, ja się też palę, dobra.
A, ciebie to zostawię.
Na ziemię! Dobra, tego pana zwiążemy.
No teraz musimy się bronić, bo ten, zanim ten gościu nam coś tam powie, to...
Chcecie paczkę samo tutaj? Bo nie wiem jak to dalej tam i se idzie.
No, możesz dać.
No daj.
Oła! Snajper!
Paczkę ja samo rzuciłem, ale gdzie ona jest?
Pod tobą.
Aha.
Chleba
Jej tu nie było.
To jest żryja.
To on!
Gorąco mu to musi być.
Piecz się, świnia. Zabrałeś mi hajs na frytki.
Aha, bo się pala.
No, on się pala. O, czy...
No to...
Zaraz będą atakować pewnie, nie?
Co, co jest?
Patrzcie, glicze, tam! Tam kampi.
Ty, skąd ja dostaję?
Bo tam kampił. Tyły, tyły, o, teraz jest action, muza, nie?
Kto ma więcej benzyny?
Kto ma benzol?
Ja, ja, muzy ja muzykę wyłączyłem,
Idę.
O, dostałem paralizatorem!
ale...
Też.
No i tak samo.
A! Ty świnio! Boże, bo on cię sparaliżuje, nie? Kto ma więcej gazu?
U!
Ja dałem już.
To leży.
Wojtek?
Kogo mogę ten pokucać nad nim?
Chcesz mu zrobić...
Dostałem paralizatorem.
Ja też zostałem paralizatorem i nie leżałem.
No to co, co zrobiłeś?
Skąd oni atakują?
Tylko mnie chwilę tak bzy, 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 bzy.
O, kolej z budowy. A, to cię zostały, bo jesteś z budowy.
Z budowy?
No, to jest.
Gdzie wy jesteście?
Dobra.
Łała.
Ja do ciebie nie strzelam, nie?
Ale on krzyczy! On mówi, że parówki, nie? Ej, panie z budowy, kładź się. Kładź się! Założę ci te moje fajne paski. Wojtek ich nie chciał, to ci założę. Tylko mu nie mów.
Skąd ja dostaję?
Tam są! Oni mają AIMA, to jest E EA. AI.
EA Sports.
Cine Games.
Liczyłem, czy to jest sport.
Cyna Game.
Jaki uprawa sport? Napadam na banki.
Chodź się bić, chodź się bić, ale słaby jesteś.
Dobra, idę tam. Koniec Rambo.
Ja też biorę mój pistolet do zadań specjalnych.
O już, już wyszedł. Mamy go.
O fuck, y, grom, znaczy grom, Boże. yy.
No, podblokowałem sobie jakieś rzeczy.
Dawaj go.
Gasz świni, ja biorę parówki.
O kurde.
Upadłem ty.
Ła.
Kto?
Ła.
Leżę, a...
Już cię podnoszę.
U.
A, sparaliżował mnie! Fuck, kurwa. Tam jest.
Gdzie? A tam jest.
Ej, nie, no nie, wszyscy z was leżą, ludzie, nie!
Ja też, ej, też leżę, też leżę.
Leżę. Mogę kogoś podnieść?
Jakie pedały. Ja ledwo stoję.
A nikogo nie mogę podnieść, leżymy.
O kurde.
Grych stoi.
A!
Gdzie, a gdzie on jest?
Tam.
Jak ja nie mam prawie HP.
No to musisz poczekać.
Ja.
Podnoś.
Dwie minuty respawn.
Bo ktoś mnie podnosi.
Już, już, już nie zdążę, fuck.
A gdzie jesteś? O, leżysz pode mną. Oh no.
Zmaniliśmy.
Fuck.
Dwie minuty respawn.
Sorry. Ja zrąbałem.
Czyli od nowa musimy?
No spoko.
No.
Dobra, ty, co, co to ten typ ucieka, nie? Mam go złapać. Dobra, ty, tyły ktoś czai, bo trzeba uważać.
No to biegniemy, po co my tu jeszcze robimy?
Trzeba uważać na paralizatory znowu, nie? Aha, mamy już biec, dobra. Którędy?
A co z tym typem?
No właśnie nie wiem.
Aha, mamy ukazać biec chyba. Dobra, to was się załatwia tak. O fuck, oni idą dopiero. Lol.
Duż dupę, frajerze.
Ja nie wiem, czy my go mamy zostawić, czy mamy biec.
Ła!
Na ziemię.
Kurde, czekaj, idiotka.
Będziesz mój.
Musi iść.
Niech jeden gościu go popędza, a reszta będzie strzelać.
Związałem typa i mówię do niego, zostań tam, gdzie jesteś. O nie!
Co w tym dziwnego?
Trafiłem tego gościa w głowę, on biegnie dalej.
No
A widzisz jaki...
Twardą głowę ma.
bo on jest bogiem.
Hardcore.
Nie, to normal chyba jest.
Ale nie, to jest jakiś Ghost, Ghost Raider. On przeżył w ogniach.
Goat mod.
Ghost Recon.
Co ma Ghost Recon do Ghost Raidera, który przeżył w ogniach?
Ghost River.
Chyba ja go popędzę. Bo to jest z Adikiem.
Ja też go popędzam. On będzie naszym murzynem.
Mm, Griggs widzę skacze se po autach.
Ten co po autach nie skacze, nie? Sam na aucie stoi. Wal ten helikopter.
A ja stoję i skaczę.
Gdzie on jest?
To wózek.
Rusz dupę. Boże, te rękawiczki to w ogóle ukradliśmy chyba tym, nie?
Dobra, dawać tu.
Ładujcie w tych...
Siesiarzem.
Tam.
Ładujcie w tych elektrycznych.
No bo chirurg ty.
To jest słodki.
O nie ma mamo.
To jak się wyrzuca
A to asasyn, dobra.
Dobra, ja go popędzam.
pakę z ammo? Bo ja- A, G, dobra. Wyrzuci wam?
G. A nie, teraz nie.
Ale to nie tu, jak będziemy w jakimś, wiecie, miejscu.
Też nie, to na pewno.
To, no to z nami.
Dobra, to jakby co to mi powiecie, bo jeszcze mam. A nie, nie mam, czemu nie mam?
Ja też jeszcze mam. Ja mam.
Piła. A nie, bo tu wyrzuciłem przez przypadek.
Dobra.
Dobra, to weźcie przy.
Zaamunicjonujemy się. Gościu, no.
Dobra, co on robi? Jaki okrwawiony cały.
Też pysk.
Dziesiąty.
Idziesz, idziesz, panie zombie.
O, tylko mam broń.
O, ma łeb kawałek odstrzelony.
Aż mi żal tego gościa, patrzcie jak on wygląda.
Ja mu kawałek łeba odstrzeliłem. E, tam policja wyskoczy.
Jak on w ogóle chodzi.
O, to są ci, Ghost Reconi. Spli e, Splinter. Dobra, idę popędzać murzyna.
Gleba świnia.
No chyba oryginalnie nie był murzynem, co?
Ja zosta...
O, zabiłem cywila.
Tylko trochę się przypalił.
Cywilkę.
Idź, panie zombie, to nie Left 4 Dead.
Ja Adika ci słaniam.
Jak to nie? Przecież ty masz mas maskę boomera. O kurde! O kurde! Ale tutaj nadupiałem.
Przestań piszczeć.
He, policjanci zabili cywila.
E, On nam chyba zginąć nie może, nie? Czekaj, moment. Muszę... Z... Ej, da się dać tu pauzę się da?
Ci osłonię.
Ej, dajcie wszyscy pauzę, możecie?
Nie.
Murzynie, kurwa. Pasta.
No nie wiem.
No już prawie jesteśmy. To jakby co to ja w burdela mogę pograć.
Hmm.
No i czemu nasz ten co? Tu jest ten? Myślałem, że na górze.
Ciśniemy.
No, czekaj tutaj.
Yy, od lewej. Jakiś dym.
Ja się tu bawiłem.
Chyba.
A ten zombie co robi?
Pomocy.
Musimy czekać jeszcze, zaraz typ będzie.
Fuck, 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 fuck. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Patrzysz się na mnie i gdzie on jest.
To nie ja się na ciebie patrzę.
No nie.
To Radek cię już healuje. Co jest?
Heli przyleciało po nas chyba.
O, grubo.
No. Podajesz ziomuś.
Ale czekaj.
Smoke.
Ty, musimy coś oczyścić.
Musimy tu się bronić.
A, amo?
I tym.
Oho.
Oh shit.
Ja bez amo jestem.
No nie wiem jak wy, ja też.
Ja tu będę kampił. Bo tu łatwo ich zabijać.
To musimy zbierać amo z nich.
Ja jak podchodzę je.
Level ósmy. Dobra, bierz mnie, bierz mnie, bierz mnie.
Ej, mam trzecią broń.
Dobra, mam jeszcze pistolecik.
Ma shotguna odblokowałem.
Świnia.
Ej, patrzcie. Adi, patrz.
Aha, czekaj, ten pedał.
Ej, zobaczcie. Patrz, odblokowało mi się w grze.
Dobra, ej, chodź, ej, ej, chodźcie tu.
Już.
Zostaw.
Shotgun mi się odblokował. Mam. Co ty robisz? Aha.
Ona będzie tylko moja.
Co jest? No chodźcie tutaj, nuby.
My se tam, uu. O.
Ale fajnie ten gościu wygląda.
Bierz mnie. U. I koniec. Znowu Griggs najlepsza celność.
No, dziewiąty level.
U, widzę twoją twarz.
Piękno.
Ale się rozłożyłeś. O.
Już?
U.